O, spójrzcie na nich. Ej, naprawdę potraficie tańczyć. Pięknie. Och, w porządku, tylko uważaj. Nic nie zepsuje tej cudownej nocy. O nie, przepraszam. Wszystko okej? Boli, ale okej, luzik. Dobra, czas na wielki finał tego tańca. Lana, sukienka! Kevin, jak mogłeś? Ktoś tu chyba wróci do domu sam. Co robić? Podarł mi sukienkę. Gdybym tylko miała igłę i nitkę. Ła, jak ty tu zmieściłaś ukulele? Szukałam go wszędzie. Od kogo masz tę torbę bez dna? Chcemy namiary. O, to się nada. Może i to dziwne, ale zszywacz naprawdę pomoże. Zaczynamy te czary. Obróć materiał na drugą stronę i zepnij zszywkami na całej długości. Najlepiej wzdłuż szwu, nawet tam, gdzie się nie rozpruło, żeby nie było widać różnicy. Całkiem nieźle ci to wyszło, Lana. Gotowa na ostatni taniec tej nocy? Gdzie Lana? Co ona robi tak długo? Hej, Kevin, zatańczymy? Przepraszam, że zniszczyłem ci sukienkę. Luzik, teraz mi się nawet bardziej podoba. O, już nic im nie przeszkodzi. Czasami fajnie jest poczytać książkę w piątkowy wieczór. He? A to kto? Siemka, gotowa? Gdzie twój kostium? O kurczę, kompletnie zapomniałam o imprezie. Dajcie mi pięć minut, zaraz wracam. Jejku, z czego tu zrobić kostium superbohatera w pięć minut? To nie, to też nie. Hej, to się nada. Hmm. Wiem. Potrzebny ci kostium na już? Wystarczy zwykły wydruk. Chyba wiem, za kogo się przebierzesz. Rozłóż koszulkę na czymś płaskim i ostrożnie wytnij wydruk. Tylko nie zostawię białej obramówki. Tada! Weź kawałek folii spożywczej i połóż na koszulce. Teraz umieść na wierzchu wydruk. I przykryj drugim kawałkiem folii.
A potem papierem do pieczenia. Przeprasuj wszystko gorącym żelazkiem przez kilka minut. Tylko nie przypal koszulki. Ściągnij papier i już. Właśnie zrobiłaś sobie kostium Supermana. Wyglądasz ekstra, Wiki. Jeszcze peleryna. Tak jest. Panie i panowie, nie bójcie się. Supermenka Wiki nadchodzi. Jest gotowa na imprezę. Wow! Zrobiłaś to w pięć minut? Nieźle. Udanej zabawy!
A, stara dobra kawa na białej koszulce. Norma. Na szczęście dla Heli jest nadzieja. Popatrz tylko. Weź marker albo flamaster i obrysuj plamy. Naprawdę, zostań z nami. Twoja niezręczność właśnie przemieniona została w wyspy kawowe. Imponujące. Czy mi się wydaje, czy ta koszulka wygląda teraz lepiej niż przedtem? Całkowicie zapomniałaś o spotkaniu z dziewczynami. Nie panikuj, przełóż tylko ramionczka topu ponad głową z jednej strony na drugą. O tak! Gotowe! Kto by pomyślał, że przejście z dziennego stylu na wieczorowy może być takie proste? I to może być twój mały sekret. Czy kiedykolwiek zdarzyło ci się przejść od relaksu z Netflixem do Netflixa z odzieżową katastrofą? Nie panikuj, możesz to naprawić. Potrzebne ci będą tylko nożyczki i odrobina wyobraźni. Dobrze pomagać innym, prawda? Ułóż podarte leginsy na stole przed sobą. Złóż na pół, tak by jedna nogawka leżała na drugiej. Znajdź najbardziej wystający kawałek materiału. To krocze, które wymaga naprawy. Powiększając dziurę, możesz teraz nałożyć leginsy przez głowę. Następnie włóż ręce do nogawek, które teraz są rękawami.
No, no, pasują idealnie. I oto jest! Masz nowy crop top, w którym możesz ćwiczyć. Albo możesz pooglądać w nim Netflixa. Nie osądzamy. Pakujesz się na wycieczkę, Heli? To wszystko musi się znaleźć w twoim plecaku, tak? W końcu to tylko krótki dwudniowy wypad. Hmm, zaczekaj. No dalej, proszę, zmieść się. Może jak będę to upychać i upychać, to w końcu się zmieści. Nie ma szans, żebym zdążyła na wycieczkę. Cześć, Heli. Jakiś problem z bagażem? Małpa by się lepiej spakowała. Pokażę ci metodę, której nauczyła mnie moja mama. Naprawdę nie zabiera to dużo miejsca. Weź t-shirt i załóż go płasko na stole. Złóż rękawki na piersi. Teraz połóż na nim ręcznik, bieliznę i skarpetki. O tak. Unieś górę koszulki i zacznij zwijać wszystko razem do dołu. Tak jakbyś robiła burrito wypełnione ubraniami zamiast fasolą. Widzisz wystające skarpetki po obu stronach? Wywiń je tak, by zabezpieczyć zwinięte właśnie ubrania. Możesz zrobić jedną dużą rolkę. Widzisz? Niezła robota! Teraz masz wszystkie rzeczy w jednym kompaktowym burrito. Gotowa na wycieczkę! Patrz, bez trudu mieści się w moim plecaku. Dodatkowym atutem takiego pakowania jest to, że twoje ubrania się nie pogną. Pośpiesz się, jesteśmy spóźnione. Ech, nie ma nic w telewizji. To głupie. To już widziałam. Hej, Heli! Wow! Matko Wiki, co ty zrobiłaś? Ten guzik wystrzelił jak z procy. Au, to musiało zaboleć. Nie, tylko nie zdjęcie! Poważnie? Czy ten guzik nie odpuści? Nie! Wylał sok z ananasa! Nie martw się, Wiki, mam coś dla ciebie. Weź monetę wielkości guzika. Bez urazy, Heli, ale jakim cudem monetą można naprawić spodnie Wiki? Wiesz lub nie, ale ona naprawdę może się tu przydać. To naprawdę sprytny sposób. Przyjrzyj się tylko. Dobra, spróbujmy. Wytnij ze starych dżinsów kawałek materiału w kształcie koła. Obróć prawą stroną w dół. Na lewej stronie po środku połóż monetę. Nawlecz nitkę na igłę i obszywaj materiał dookoła niej. Ścieg może być dość szeroki, ale bez przesady. Widzisz? Oprzyj dookoła. Teraz delikatnie pociągnij za nitkę tak, by materiał przylgnął do monety. Mocno owiń końcówkę materiału kilka razy nicią. Włóż guzik, przeciągając jego końcówkę przez powstałą dziurę. Obróć guzikiem do dołu i rozłóż materiał tak, by przylegał do spodni. Przyszyj końcówkę guzika tak, by można go było zapiąć na dziurkę.
Odetnij pozostałą nitkę. Teraz weź drugą dziurkę i przełóż przez nią guzik. Hej, to wygląda całkiem nieźle. Tak więc, jeśli kiedyś znajdziesz się w potrzebie, a nie będziesz miała zapasowego guzika, monety z całą pewnością mogą się przydać.